Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Geek Nerd News. Dzisiaj mam dla Was unboxing magazynu Cartoon Network, wydanie specjalne. Jest to numer pierwszy wydania specjalnego w tym roku. Tutaj jest ono datowany na marzec, cena czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie zakupiłem tego z tego <laughs> powodu, że jestem wielkim fanem Cartoon Network, bo w porównaniu do tego, jak aktualnie ta stacja telewizyjna wygląda, a kiedy ja ją oglądałem w dzieciństwie, no, diametralnie się zmieniło to, co jest na niej emitowane, więc jakby już nie śledzę tego, co tam się dzieje na bieżąco, ale skusiło mnie to, że w tym numerze prezentem jest polybag Lego City, cena czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i zaraz zobaczymy, co znajduje się w gazetce. Za wiele w niej niestety nie ma, bo to jest taka forma wręcz, można powiedzieć, broszurkowa. Oczywiście tutaj istotnym faktem jest to, co jest do tego magazynu dołączone, ale żeby nie było, zajrzę do środka. Okej, pytanie, czy lubisz kreskówkę Steven Universe? Nie znam jej. E, tutaj mamy reklamę magazynu Lego City, w którym są dwie minifigurki, złodzieja i policjanta. A tutaj są jakieś informacje o tym, co jest emitowane na stacji. Informacja o regularnym wydaniu magazynu Cartoon Network chyba. Em, I reklama kilku książek dla dzieci. Z tyłu mamy reklamę łamigłówek w kształcie jajek. No cóż, wiele tego nie ma, ale tak jak już mówiłem chyba dwa razy, istotą tego numeru jest polybag dołączony do magazynu, a naprawdę całkiem przyzwoicie się ten samochodzik prezentuje. Zaraz zobaczę, jak on wygląda po zmontowaniu. I naprawdę uważam, że piętnaście złotych za zestaw tej wielkości to jest świetna cena, więc na szybko ten zestaw zmontuję. Tutaj jeszcze oczywiście jest reklama zestawów Lego City na instrukcji, tych, które się ukazały. Czy to jest bieżąca seria City, czy ta poprzednia? Dobra, mniejsza z tym. Montujemy zestaw. Zaczynamy od najdłuższej płytki, właściwie jedynej, która tutaj się znajduje. I po kolei muszę znaleźć teraz wszystkie elementy. Wszystko lubi się wciskać w opony. Dobra. Łączymy płytkę. Tutaj mamy tylny element podwozia, właściwie tylną oś. Tutaj przednią. Tutaj jest bardzo właśnie fajny element, który teraz będę przypinał. Ten taki grill z przodu. No, rzeczywiście bardzo fajnie się prezentuje. Ale dobra, jedziemy z montażem dalej. Chyba jeden klocek za nisko to zamontowałem. Tak, teraz się zgadza. Tutaj mamy to. A tutaj będzie ten cały element chyba siedziska, jeśli się nie mylę. Tutaj dwa kolejne małe czerwone klocki.
I te elementy umieszczę w tym miejscu. Dobra, ten krok jest chyba już wykonany do końca. E, teraz montujemy to. Po co jest tutaj ta szpara? Przecież można to było zapełnić. Bardzo szybko się to buduje, więc tak szczerze mówiąc, nawet jeśli ten zestaw miałby być dla jakiegoś małego dzieciaka, to myślę, że nie byłoby z tym żadnego problemu i rzeczywiście każdy jest sobie z nim w stanie szybko poradzić. Bo o tyle, o ile samochodzik nie jest jakiś taki miniaturowy, to elementów na szczęście nie ma w nim zbyt wiele. A naprawdę według mnie prezentuje się świetnie. Tutaj montujemy światła. No dobra, i teraz to już? Nie, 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 tu jeszcze chyba coś powinno się znaleźć. Czy ja coś przeoczyłem? Wydaje mi się, że to jest trochę za nisko. Kurczę. Mm, a, no tak. Już nawet wiem, co źle zrobiłem. Umiejscowiłem ten klocek nie tam, gdzie trzeba. Tylko że to nie jest teraz takie <laughs> proste. Nie mam ze sobą rozdzielacza. To byłoby najrozsądniejsze. O rany. Okej, poszło. No i muszę wrócić kilka kroków wstecz, bo wszystko sobie zakręciłem. Teraz to jest tutaj. Cały ten element siedzenia montuję w tym miejscu. Czy to zrobiłem? Nie no, wszystko jest zgodnie z instrukcją. O, wiem, dobra, to miało być w tym miejscu. Dobra, i wszystko się zgadza. I teraz jak zamontuję światła, to już będzie wszystko grało. Człowiek uczy się całe życie. <laughs> No i najciekawszym elementem, który w ogóle w tym zestawie jest, to jest ten silnik. Strasznie fajnie to wygląda. Taka dmuchawa. Tutaj jeszcze szybka i koła. E, I teraz tak, te duże felgi idą do dużych opon, a małe do małych.
Dobra, montujemy koła. I samochód jest gotowy. Tutaj jeszcze tylko ten element. Dobra, ja przyjrzę się też minifigurce. Już widzę, że ma nadruk na twarzy tylko z jednej strony. E, dobra. Minifigurka wygląda w ten sposób. Taki chłopaczek w jakiejś koszuli jeansowej, z-, która jest rozpięta. Tutaj dekolt w serek, z tyłu też jakiś taki nadruk. Ma takie okulary awiatory, lekko rozwianą grzywę. Ja go sobie umieszczę już w wozie i zaraz zobaczycie, jak prezentuje się całość. Zostają oczywiście jeszcze dwa elementy, czyli jeden czarny groszek i ten, ten groszek taki płaski, który odpowiada tutaj za światło. No i samochodzik prezentuje się w ten sposób. Z przodu rzeczywiście on wygląda mega fajnie, jak takie oldschoolowe samochody wyścigowe. Tutaj bardzo fajnie też wygląda ten element przejścia, więc rzeczywiście jest całkiem opływowe. To, co ewentualnie ja bym zmienił, przesunąłbym po prostu to o długość jednego studa i po prostu umieściłbym to głębiej, bo to tak trochę dziwnie schodzi, brakuje wykończenia. Ewentualnie tutaj umieściłbym jakiś taki ścięty klocek i według mnie to prezentowałoby się wtedy zdecydowanie lepiej. Kurczę, ale za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć można w Lego City zadawać szyku taką furą, więc ja jestem zdecydowanie za. Oby więcej takich gazetek, w których w dobrej cenie można upolować naprawdę fajne polybagi, bo naprawdę jest to fajna rzecz. To by było dzisiaj na tyle. Dzięki, do usłyszenia, do następnego.